Dzień dobry Państwu, cześć Paweł.
Cześć Małgorzata, dzień dobry Państwu.
Witamy w dużym pokoju z książką. Paweł, Twoja ostatnia książka.
Ja tak sobie pomyślałem, że dawno nie katowałem naszych szanownych czytelników książkami z pogranicza zawodowego i dziś taką jedną mam. I muszę powiedzieć od razu, że daje mi to asumpt do myślenia o polskim rynku książki, bo pokazują się książki, które gdzieś tak się ukazują w wydawnictwach niszowych, o których nawet sam przyznam nie wiem. Nie to, żebym się tu jakoś nie wiadomo chwalił, ale jednak staram się trzymać rękę na pulsie, a tu proszę. Okazało się, że po polsku wyszedł Długi XX wiek Giovanniego Arrighiego. Wydawnictwo Glowbook, wcześniej mi nieznane, przyznam szczerze. Pięknie wydane, twarda oprawa i od razu, proszę Państwa, to jest niespodzianka, bo to jest bardzo znana książka, która odegrała dość dużą rolę w rozwoju historii gospodarczej i w ogóle myślenia o gospodarce XX wieku, czy szerzej o formowaniu się kapitalizmu, a tu proszę. Teoretycznie, jak mówię, powinienem śledzić to zawodowo, a zupełnie przypadkowo mi ta książka gdzieś mignęła. Miałem ją wcześniej po angielsku, ale to jednak miło, że wyszła też po polsku, bo jest to, proszę Państwa, rzecz niebagatelna i bardzo godna uwagi ze wszechmiar. Troszkę właśnie problem, nie? Bo wychodzi w wydawnictwie, które chyba nie wiem, czy to jest kwestia dystrybucji, czy cokolwiek, no ale po prostu gdzieś ta książka zginęła, więc dlatego mówię o niej, żeby nie zginęła. Bo to jest bardzo ciekawa rzecz dla wszystkich, którzy interesują się po pierwsze historią, po drugie ekonomią, po trzecie kapitalizmem, a po czwarte trochę może i tego ostatniego nie lubią. Bo Giovanni Arrighi generalnie nie to, że on jest tutaj jakimś wojującym antykapitalistą, ale pokazuje nam pewne problemy, przed którymi ten ustrój, system, jak sobie będziemy nazywali, stoi. Ale nie jest tak, że jest uprzedzony, wiesz, bo to jest takie pięknie, pięknie wyprowadzone z całej historii. Pokazuje w zasadzie, dlaczego w ogóle tytuł Długi wiek XX, no bo dlatego, że on był długi. Mogą się Państwo zdziwić, ale przypomnijcie sobie, kiedyś dawno temu mówiłem tu z kolei o krótkim wieku XX, który zaczął się po I wojnie światowej, a skończył w 89, gdy runęła żelazna kurtyna. No a Arrighi podchodzi do tego inaczej, że to jednak był długi wiek XX, ten okres dominacji Ameryki, który rozciągnął się na początek wieku XXI i on tu fajnie sobie to zestawia, jak to ładnie pisze, o hegemoniach kapitalizmu, o trzech. Jeden jest oczywisty, bo to jest ten najnowszy i współczesny nam amerykański. Drugi jest też łatwy do odgadnięcia, bo to jest Imperium Brytyjskie, a jak sądzisz, jaki był trzeci? Taka struktura państwowa, która gdzieś tam.
Nie mam pojęcia.
O dziwo widzisz, niedoceniana u nas Republika Wenecka. My ją znamy bardziej jako mecenasów, wiesz, takie Bardziej kultura, humanizm i tak dalej, ale to byli bardzo twardzi gracze, którzy tak naprawdę przez wiele, wiele dekad rządzili globalnym kapitalizmem. Dopiero później, gdy Kompania Wschodnioindyjska, właśnie Wielka Brytania, potem gdy to wszystko się wyłoniło z nowych struktur, dopiero wtedy musieli oddać nieco pola. Ale generalnie Arrighi bardzo to ciekawie zestawia te trzy jakby hegemonie kapitalizmu, pokazuje, co było wspólne, bo okazuje się, że oczywiście historia jest nauczycielką życia wbrew temu, co twierdzimy, no tylko my jakoś po prostu czytamy, kiwamy głowami, a potem i tak robimy po swojemu, także ona mogłaby być nauczycielką życia, ale wiesz, z doświadczenia, że nauczyciela najlepszego to wspominamy 10 lat po szkole, nie? I dopiero potem się za to wszystko bierzemy. Natomiast jest to świetna rzecz też historycznie napisana, świetnie, tak jak wiesz, był Braudel, nie? Ale Braudel był dawno temu, a przecież świat się nie skończył, historia gospodarcza się nie skończyła, szanowni państwo, i takie książki cały czas powstają. Arrighi świetnie tu nawiązuje i do systemów światu Wallersteina, i właśnie też trochę do Braudela, do rozmaitych znanych historiozofów, do historyków gospodarczych. Piękna gawenda, pięknie napisana, bardzo rzetelnie udokumentowana i czyta się tak jak taki sensacyjny thriller. Zawsze wiesz, nie wiem, czy też masz tak samo, gdy czytasz tego typu książki, masz takie w tyle głowie, kurczę, szkoda tej szansy, szkoda, że to się nie potoczyło inaczej, nie? Szkoda, że tu nie wyszło, może byśmy na tym coś lepiej ugrali, może by wojny nie było, może to, może tamto. No ale jak się kończy takie książki, to tak troszkę się takich myśli wyzbywamy i myślimy, no nie, no, pewne mechanizmy są nieubłagane, nie mogło iść inaczej. Nie mogło po prostu pójść inaczej, bo nawet jakieś zrywy, nawet pewne rzeczy czasem nie wystarczają. I nie to, żebym tutaj wierzył w jakąś marksistowską, wiesz, że jednostka jest zerem i tak dalej, bo to też nie jest tak, ale pewne siły są zbyt potężne i tylko jest pytanie, kiedy nastąpi jakaś zmiana jakościowa, bo ona następuje i wtedy cykl akumulacji, tak jak jest tu ten podtytuł Pieniądze, władza, geneza naszych czasów. Ach, wiem, że to smutna konstatacja, ale gdzieś tam tą ekonomię i ten kapitał i te pieniądze widzę we wszystkich tych obrotach dziejowych, ale może to skrzywienie zawodowe. Niemniej, proszę Państwa, przeczytajcie sami i zobaczcie, jaka była Wenecja, zobaczcie, jak i dlaczego upadła potęga Wielkiej Brytanii i dlaczego możemy spodziewać się również zmian geopolitycznych i zmian współczesnego kapitalizmu również teraz, jeżeli już ich nie widzimy na oczy. Giovanni Arrighi, Długi wiek XX, wydawnictwo Glowbook. Bardzo się cieszę, że ta książka jest po polsku, oby ją przeczytało jak najwięcej choćby moich studentów.
No to rzeczywiście wróciłeś do swoich klimatów. Tak, a ja mam...
Raz na pół roku, więc ostatnio staram się tak raz na pół roku coś takiego.
Dobrze, <laughs> możesz nawet częściej.
Szacunkiem.
Myślę, że kilku słuchaczy, kilku naszych widzów chętnie też po taką literaturę sięgnie. No a ja zauroczona Domem drzwi, parę odcinków do tyłu mówiłam o tej powieści malezyjskiego pisarza. No sięgnęłam po jego wcześniejszą powieść Ogród wieczornych mgieł.
To wydał Znak Litera Nowa w 2013 roku. I tak jak już z sobą kiedyś rozmawialiśmy, no, książka jest niedostępna, proszę Państwa, jedynie w bibliotekach. Ja przynajmniej w sieci nie mogłam jej znaleźć, no ale to dobrze świadczy o tej książce, to znaczy, że znalazła swoich czytelników, no albo że było to bardzo niewielkie wydanie. To była pierwsza jego książka na rynku polskim. Zobacz, wydawnictwo się zmieniło, nie? Bo Dom Drzwi wydawnictwo poznańskie wydało. No, ale książka równie piękna i muszę przyznać, że skrojona z podobnych motywów, czyli autor no, jest w tych samych klimatach. Bardzo skomplikowana historia właśnie Chińczyków, tych, o których mówiłam ostatnio, ta migracja chińska do Malezji w XVI-XVII wieku i potomkini takich Chińczyków, bardzo wpływowa, zamożna rodzina, jest główną bohaterką tej powieści. Tak? Ona jest też wspomnieniowa, czyli też retrospekcja, też się cofamy. Główną bohaterką jest właśnie Malezyjka chińskiego pochodzenia, Yun Ling, która przechodzi przedwcześnie na emeryturę, była sędziną w Malezji, zasłynęła z takiego no, surowych, bardzo sprawiedliwych wyroków, a bardzo dużo spraw politycznych prowadziła, czyli no, były to trudne sprawy. My niewiele znamy historię tamtych regionów i na II wojnę światową patrzymy z perspektywy raczej europejskiej, ewentualnie amerykańsko-europejskiej. Nie? No, jesteśmy Europejczykami. Tam ta historia zupełnie inaczej się toczyła. No i właśnie bohaterka przeszła obóz koncentracyjny, japoński obóz koncentracyjny, taki obóz widmo, po którym zniknął jakikolwiek ślad. Jej się udało jako jedynej ten obóz przeżyć, bo jeden z oficerów, japońskich oficerów w tym obozie, po prostu pozwolił jej uciec. Przestrzegł ją i uciekł. Była taka umowa z jej siostrą. No i autorka, przepraszam, co ja z tą autorką, bohaterka przeżywa całe życie traumę, nie potrafi się z tej traumy wyzwolić. Traumę wobec Japonii, Japończyków, wszystkiego co japońskie, ale także Traumę taką związaną z historią Malezji tuż po II wojnie światowej, kiedy partyzantka komunistyczna tam szaleje i jest bezwzględni są ci komuniści, terroryści, tak ich autor tutaj nazywa. No a tytuł Ogród wieczornych mgieł. No to była jedna z terapii głównej bohaterki, kiedy po tej traumie obozowej najpierw zajmuje się, kończy studia, zajmuje się tym sędziowaniem, potem musi przerwać swoje zajęcie i wtedy trafia do takiej miejscowości, której kiedyś mieszkała i trafia do japońskiego projektanta ogrodów, który w dodatku jest artystą, drzeworytnikiem, ale także mistrzem tatuażu. I to jest taka sztuka specjalna japońska, to jest zupełnie inny tatuaż niż ten modny dzisiaj. I to był Japończyk, ona z tą traumą, ale jakoś odnajdują się dwoje ludzi i ona po latach wraca do tego domu i tego ogrodu i próbuje świetność oddać tego ogrodu, a praktykowała u tego projektanta ogrodu, to jest ogród japoński i to jest zupełnie inna sztuka. Tutaj autor zamieszcza, przemyca niesamowite historie na temat właśnie ogrodów, zakładania ogrodów, na temat drzeworytnictwa, na temat sztuki japońskiej. To jest tak przepięknie zanurzone w tej kulturze. No, historia niedopowiedziana, tajemnicza, nie wszystko jest wyjaśnione. Dużo rzeczy właśnie owiewa taka mgła niepamięci. No a jeszcze, co jest ciekawe, bohaterka spisuje tę swoją historię, odkrywa ją na nowo, porównuje, bo ma świadomość, że traci pamięć. I pogodziła się z tym, wie, że to jest nieuniknione, że to jest kwestia czasu, że proces będzie przebiegał bardzo szybko i chciałaby jak najwięcej przypomnieć sobie i zanotować. No i chciałaby zdążyć jeszcze przywrócić światu ten ogród. Chciała utworzyć w nim taki ogród pamięci Aritomo Nakamura, czyli tego Japończyka, który był twórcą ogrodu. Przepiękne takie liryczne sceny, gdzie pokazane jest, jak trzeba zrobić ogród, żeby, wiesz, powiew wiatru tak rozrzucił liście, żebyś no, zatrzymał oko na tym, żeby stworzyć jakąś dziurę, wyrwę pomiędzy szczelinami, wiesz, żebyś wtedy zobaczył akurat wschód lub zachód słońca. To jest naprawdę niesamowita sztuka. No ja bardzo Państwu polecam Ogród Wieczornych Mgieł. Tak nazywał się ten ogród. Historia właśnie Yun Ling i historia tego mistrza ogrodnictwa japońskiego, ale oprócz tego historia całej rodziny, tej głównej bohaterki, historia Chin, Malezji i troszeczkę Japonii. Polecam bardzo. To jest 430 stron, ale się czyta jednym tchem. Po prostu nie można się od powieści oderwać. No to cóż, dziękujemy.
Może wznowi poznańskie.
Proszę.
Może poznańskie wznowi teraz.
No, jeżeli dostanie prawa autorskie do, no bo nie wiem, czy się, tak, no bo nie, no nie wiem, jak to funkcjonowało wtedy, bo albo Znak Litera Nowa wznowi, ja nie wiem, jak Dom Drzwi się sprzedał, wiesz, jak się sprzedaje, bo to jest nowość Dom Drzwi, nie wiem, czy jest duże zainteresowanie, ale no ja naprawdę uważam, że to jest bardzo sprawny pisarz, aczkolwiek mówię, zauważam podobne motywy, zauważam podobną technikę pisania, no ale to przecież nie zarzut.
To już kilkanaście, 10 lat już troszkę minęło, nie?
Są pisarze, którzy właśnie cały czas jakby opowiadają historię, tą swoją historię. Widać, że autor, no, wywodzący się z Malezji, no po prostu pisze o swoim kraju, ba i o bardzo skomplikowanej historii tego swojego kraju. No to cóż, do widzenia Państwu, cześć Paweł.
Cześć Małgorzata, do widzenia Państwu i tradycyjnie miłej lektury.
Miłej lektury.